Gra w założeniach prosta, bo wachlarz ruchów jest ubogi, a nasz cel to po prostu przejść przed siebie, byle zakończyć etap. Ale jak to bywa w grach logiczno-zręcznościowych, droga do celu nie zawsze jest prosta, a niektóre łamigłówki potrafią zablokować nas na dłuższą chwilę. Tak, mam dzisiaj dla was Unravel Two, grę, w której liczy się nasz skill, a nawet czasami i fart oraz ta właśnie rozkmina. Czy faktycznie jest to najlepsza gra dla dwojga, czy gra dwiema szmacianymi lalkami potrafi być wciągająca i najważniejsze pytanie, czy warto zagrać? Zaciekawiłem? To przenieśmy się do świata ręcznie szytych laleczek i przeżyjmy te krótkie, ale interesujące ich przygody. Siema, mam dzisiaj dla was gierkę dla dwojga, grę, przez którą naprawdę możecie znienawidzić swego partnera albo partnerkę. Oto moja opinia, moja recenzja właśnie o tej grze. Słowem wstępu, z czym mamy dzisiaj do czynienia? Jest to, jak już wspomniałem, gra zręcznościowo-logiczna z naciskiem na najlepiej kanapowy koop. Co więcej, jest to platformówka dwa i pół D, bo otoczenie jest w trójwymiarze, ale my poruszamy się tylko na boki oraz góra czy dół. Jak wskazuje nazwa, nie tylko chodzi tutaj o dwóch graczy, ale również o to, że jest to już druga gra z wełnianym przyjacielem. Jedynka była w zasadzie tym samym, z czym mamy do czynienia w tej odsłonie, z tą różnicą, że był tam większy nacisk na fabułę oraz, co logiczne, tam grało się w pojedynkę. Tutaj też kierujemy maskotką stworzoną w całości z grubej włóczki, z tą różnicą, że albo niebieską, albo czerwoną. Historia jest skąpa, powiedziałbym nawet, że i zerowa, bo zamiast rozbudowanego scenariusza czy nagłych zwrotów akcji otrzymujemy prostą i banalną historię o podróży, o bohaterach, którzy muszą na sobie polegać, aby radzić sobie z przeciwnościami losu. I będąc tutaj z wami szczerym, nie wiem, o co kaman z dzieciakami w tle, pokazują się w konkretnych momentach gry i zazwyczaj coś psocą. O co z nimi chodziło, szczerze nie wiem, bardziej interesował mnie los grywalnych, szmacianych lalek. Odpalając grę, widzimy od razu jej tytuł, nic więcej, nic mniej, następnie wybieramy slot zapisu, nowa rozgrywka i tyle, bez zbędnego pitolenia, klikania i tym podobnych odpala się intro. W nim jakieś morze z łajbą oraz wspomniany czerwony bohater, czyli szmaciana laleczka. Jest sztorm i z biegiem okoliczności nasz bohater wypada za burtę. Następnie dryfuje daleko, aż do brzegu, zmęczony i wycieńczony zaistniałą sytuacją, a z kuferka obok wychodzi jego niebieski koleżka. Finalnie szmaciane laleczki, tak wiem jak to zabrzmi, ale stykają się końcówkami, by je zespolić na stałe i od tego momentu zaczyna się nasza wspólna podróż. Największą siłą gry jest już ten wspomniany tryb koopowy i tutaj nie podlega to żadnej dyskusji. Każdy ruch ma znaczenie, bo jeśli jeden gracz popełni błąd, no to drugi też go odczuje, a to wszystko za zasługą tego sznurka, którym jesteśmy połączeni.
Wspomniany sznurek wykorzystywany jest w zagadkach, bo czasami musimy coś związać, coś pociągnąć lub uratować drugiego gracza. On i tylko on służy za całą mechanikę gry, bo mnogość, jaką dali nam twórcy do jego wykorzystania, potrafi czasami zaskoczyć. I właśnie to, czyli wspólne rozwiązywanie zagadek, daje ogromną satysfakcję, a gra świetnie sprawdza się dla przyjaciół czy partnerów, w tym z kimś, kto rzadko też gra w gry. Aczkolwiek podkreślę to, jak druga osoba lami, to często mocno potrafi to denerwować, a wiem, co mówię. Na szczęście jest na to przewidziane rozwiązanie. Gracze mogą się połączyć w jednego ludzika, dzięki czemu jedna osoba może przejść ten cięższy etap za dwie. Ale żeby nie było, drugi gracz nie jest tutaj na siłę, a rzeczywiście jest konieczny, by przejść dany fragment w grze, bo a to czasami będziemy się naprzemiennie bujać, a to drugi gracz zwróci uwagę na przykład tego kurczaka, a to musi coś przytrzymać, by drugi pluszak dostał się w dane miejsce. Unravel Two jest grą bardzo przystępną i nawet niedzielny gracz odnajdzie się w niej tutaj bez większego problemu, ale z drugiej strony nie jest ona banalnym tytułem. Nie raz, nie dwa, możemy gdzieś się zablokować, a rozwiązanie nie zawsze jest takie oczywiste. Co więcej, dla chętnych przygotowano dodatkowe poziomy wyzwań, które potrafią solidnie sprawdzić nasz refleks, aczkolwiek osobiście uważam je już za dużo cięższe etapy od tych standardowych. Czasami mamy złożoną zagadkę do rozwiązania, a czasami mocno zręcznościowy etap turbo wymagający i momentami aż niemożliwy do ukończenia. Co mam na myśli? Sterowanie może i nie jest złe, ale nie jest turbo precyzyjne, czyli w takich elementach właśnie zręcznościowych ono potrafi najbardziej dać w kość. Można nawet i w tę gierkę grać samotnie, przełączając się tylko między laleczkami, ale czy ma to sens? Moim zdaniem, no cóż, już niekoniecznie, bo gra traci prawie cały swój urok. Oprawa audiowizualna to też wysoka półka. Ręcznie stylizowane lokacje inspirowane skandynawską naturą oraz delikatna muzyczka tworzą ten wyjątkowy klimat. To gra, która potrafi być ciepła, ale jednocześnie melancholijna, od pięknych lokacji po ciemne i przytłaczające. Tak, tak, jasne, nie uświadczymy tutaj śledzenia promieni czy Bóg wie jakich wodotrysków graficznych, ale raczej gra celuje tutaj w minimalizm, a przedstawienie dużego świata grając małymi laleczkami wychodzi naprawdę bardzo uroczo. Największym minusem może być stosunkowo krótki czas tytułu, bo mowa tutaj coś o około sześciu godzinach gry, a dodatkowe bonusowe poziomy mogą nieznacznie wydłużyć ten czas. Tak samo brak klasycznej fabuły. Naszym celem jest parcie przed siebie, nic więcej, nic mniej. I niezbyt precyzyjne sterowanie w zagadkach to nie przeszkadza, ale w momentach, gdzie liczy się nasz refleks i skill, często musimy polegać jednak na farcie. Czy warto zagrać w grę dla dwojga w Unravel Two?
Moim zdaniem oczywiście, że tak. Unravel Two to piękna opowieść o byciu razem, o pomaganiu sobie nawzajem, o tym, że czasami jedna nić wystarczy, żeby się nie zgubić. To serio idealny tytuł do wspólnego grania, nie jest wymagający, nie ma wysokiego progu wejścia czy Bóg wie jakiego samouczka czy wprowadzenia. Tym bardziej grając z kimś obok na dwóch padach, cisnąc siebie nawzajem lub pomagając, to sprawdza się tutaj idealnie. Nawet grając jak my w dłuższych odstępach czasowych, bez problemu odnajdowaliśmy się w sterowaniu, a kolejny zaliczony chapter sprawiał nam tylko radość. Co więcej, cena tej gry to też mało śmieszny żart, bo można ją kupić za dosłownie grosze lub nawet po Game Passie, co jest kolejnym jej atutem. Podsumuję to tak, tym razem nie jesteśmy sami, są dwie postacie i jedna nić, która je łączy. Jedna rzecz, która zmienia rozgrywkę o sto osiemdziesiąt stopni względem poprzednika, co więcej, to rzeczywiście podziałało i daje satysfakcję. Wiecie, niby taka prosta giereczka, taka dosłownie chilloutowa, ale dająca masę radości i frajdy. A na koniec pytanko do was, czy wy graliście w te dwie szmaciane laleczki, a jak tak, to jak się bawiliście?
Piszcie śmiało, no bo jak zawsze komentarze należą do Was. Rzecz jasna i oczywista, zachęcam Was do moich innych materiałów i jak i wiadomo, zostawienia czegoś po sobie. A natomiast na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas, trzymajcie się, do następnego i cześć!